Skyjump, bo trochę nie grałem, nie będę ukrywał, nie nagrywałem go też dość długo. Dzisiaj sobie zrobimy Puchar Świata w lotach narciarskich. Mamy pięć skoczni, są to skocznie oczywiście realne, ponieważ mój klucz wybrałem był taki, żeby to była skocznia realna. Najpowyżej stu osiemdziesięciu metrów, więc mamy Planicę, Oberstdorf, Harrachov i Bad Mitterndorf, czyli skocznie, na których odbywają się, się na zmianę. To znaczy, te cztery skocznie, na których odbywają się Mistrzostwa Świata w lotach. Nie oczywiście tam wszystkich w jednym roku, ale raz jest Planica, raz jest Kulm. No i mamy jeszcze skocznie w Ironwood. Więc... No i lecimy, miejmy nadzieję, że wyjdzie to dobrze. Ja oczywiście steruję tylko i wyłącznie moim skoczkiem, czyli Pawłem Pawkonem, to raczej wszyscy wiecie. No i zobaczmy. Wiatr raczej nie sprzyja. Ale zobaczmy, dość nieźle. No i daleko. Za punkt konstrukcyjny. Siódme miejsce, dwieście trzynaście metrów. Oczywiście awans, czołowa dziesiątka. Dziewiąte miejsce, bardzo dobre kwalifikacje w moim wykonaniu. No i spróbujemy powtórzyć tak dobry skok w konkursie. To nie musi być wcale bardzo. To nie może, to może być łatwe. Oj, trochę za szybko spadam. Bardzo porównywalny skok. Czuję, że trochę za szybko spadam. jedenaste miejsce w pierwszej serii, nie jest źle, żyła pierwszy. dwieście siedemnaście i pół metra, żeby objąć prowadzenie, żeby wyprzedzić Kamila Stocha. Znowu zacznę chyba za szybko spadać. Tak, znowu za szybko spadam, to nie będzie dobry skok. Znowu za, za szybko zacząłem spadać, źle trochę ułożyłem się na nartach. Jest czołowa dziesiątka, jestem dziesiąty na razie w klasyfikacji generalnej, dobry start. Lecimy z konkursem w Oberstdorfie. Na razie też coś jak mnie słychać, ponieważ użyłam od dzisiaj nowego programu do nagrywania. Mój kanał swoją drogą przejdzie ogromną reformę. O Jezus Maria, dramat jest wszystko. Chyba mnie nie będzie w drugiej serii. Nie, na szczęście będę w drugiej serii, ale tylko dlatego... Znaczy w sumie byłem czterdziesty, więc tak bym szedł. Ale tylko dlatego, że czołowa piętnastka się kwalifikuje automatycznie. Bo nie, to dobry skok w moim wykonaniu. Nie idzie na tym Oberstdorfie, znaczy... Był to lepszy skok, będę wysoko, jestem czwarty nawet, wow. I sześćdziesiąt punkta do, pierwsze, do trzeciego miejsca. Może powalczyć się podium.
Wygląda to całkiem nieźle. Czy będzie dwieście siedem i pół metra? Chyba nie. Nie będzie. Za szybko spadłem. Jestem dziewiąty, jestem piąty ogólnie. Strata do liderującego Petera Prevca duża. Na Ironwood Wood umiem skakać i lubię skakać, więc jest szansa na dobry wynik. Wiatr też sprzyja. Może fakt, że skaczę w nocy. Już trochę mniej może moje wybicie. Jeszcze mniej, ojej. Dzięki Bogu, że jest automatyczny awans czołowej topowej piętnastki, bo mój skok był naprawdę słaby. Nie wiem, co zawiodło, ale no. Trzeba się poprawić w konkursie, tak, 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 tak. Oj, oj, oj! Ależ kapitalnie! sto dziewięćdziesiąt metrów! Nie spodziewałem się czegoś takiego. Przegrałem. Nie wierzę w to, co ja zrobiłem. Przegrałem z Kubackim, tylko drugie miejsce. Mogłem to na spokojnie wygrać, bo sto dziewięćdziesiąt i pół metra skoczyć w pierwszej serii i przegrać. Bardzo zły, koszmarny skok w drugiej serii. Teraz trzeba na skoczni, na której nie lubię skakać bardzo, czyli na Harrachowie, bardzo mocno powalczyć o to, żeby nie oddalić się od Petera Prevca, żeby mieć jeszcze szansę na gonienie go na Kulm. A ja nie lubię bardzo Harrachowu. Dobra, dobry skok, w końcu mi kwalifikacje wyszły. Czy będzie ciekawe, czy będziemy mieli dwa polskie medale? Możemy mieć. Tak jak chciałem właśnie, tak jak miałem mówić przed konkursem chyba w Ironwood, mój kanał teraz przejdzie kilka zmian. Jakość materiałów poprawi się. Będę używał nowych programów do montowania. Czy skoczyłem gorzej? Tak. No cóż. Zakupię pe- pewien nowy sprzęt. Jeszcze nie powiem jaki, ale dowie dowiecie się tego w swoim czasie. No i ogólnie jakość materiałów będzie dużo lepsza. A przynajmniej mam taką nadzieję. Oddaliłem się mocno od Petera Prevca, dokładnie rzecz ujmując, mam do niego z sześćdziesiąt punktów straty. Jeśli on nie skoczy z pięćdziesiąt metrów i się nie wygle... Jeśli on wejdzie do drugiej serii, to on, on wygra. A poza tym jeszcze daleko przede mną jest Fettner. No a ja już wybiciem w kwalifikacjach, czyli dla czołowej piętnastki w zasadzie w serii próbnej, pokazałem, że raczej moje szanse na dobry wynik tutaj nie są zbyt duże. Ale miejmy nadzieję, że się pomylę i faktycznie on tam dobry skok.
Uwaga. Nie, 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 nie będzie dobrego skoku. Chociaż zacząłem zyskiwać wysokość, ale nie, słabo, jest bardzo skok. Spadłem na dwudziesty, wyprzedził mnie niestety Peter Prevc, a czy to znaczy, że nie wszedł Fettner? Mogę pokonać Fettnera i pokonam pewnie Fettnera. Więc będę drugi, no chyba że ktoś mnie jeszcze z pleców wyprzedzi. Oj, ale to będzie dobry skok. Oj, to będzie bardzo, oj, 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 to był świetny skok. Tego oczekiwałem i skończyłem w, na czwartym miejscu. Niestety wygra Peter Prevc, to znaczy, że jestem drugi. Dobry wynik bardzo. Jestem zadowolony. No i dziękuję wam za oglądanie. To był taki odcinek wstępny, żeby zobaczyć, czy te zmiany wyjdą na plus, czy na minus. Będziemy jeszcze wchodzili na spokojnie i będziemy grali w tą grę i będziemy testowali nowe gry. Teraz zaczyna się okres zmian. Ja dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się ciepło. Cześć.